W tej chwili, gdy poznajesz te słowa, ktoś z twojego otoczenia przeżywa stan ogromnego niepokoju. Autentycznego niepokoju. Jego oddech zmienił rytm. Sen przestał przynosić ukojenie, a każdy poranek rozpoczyna się tą samą myślą. Tracę tę osobę. To nie jest jedynie uczucie. To sygnał alarmowy odczuwany w każdej komórce organizmu. Gdy człowiek uświadamia sobie utratę czegoś naprawdę istotnego, jego organizm traktuje to jako zagrożenie biologiczne. Praca serca staje się nieregularna, pojawia się nudności, dłonie pokrywają się potem. Przyczyna? Mózg interpretuje tę stratę jako coś równie poważnego jak śmierć. Jeśli doświadczyłeś tego bólu, zostaw w komentarzach słowo poczułem. Carl Jung pod koniec swojego życia zapisał następujące słowa. Przywiązanie nie jest wyłącznie kwestią emocjonalną. To zapuszczanie korzeni duchowych, a gdy korzeń zostaje wyrwany, cały system doznaje wstrząsu. Właśnie teraz ta osoba przechodzi przez to zachwianie równowagi. Jednak wróćmy o krok w tył. Bowiem bez zrozumienia początku tej historii nie pojmiemy jej zakończenia. Był moment, kiedy ta osoba czuła się bezpiecznie. Sądziła, że zawsze będziesz na miejscu. Może tego nie wypowiedziała głośno, może nie okazała wprost, lecz w głębi istniała pewność. Ona poczeka. Ona czeka. Tego rodzaju przekonanie jest niebezpieczne, ponieważ usypia ludzi, unieruchamia ich. Jutro, za chwilę, gdy będę gotowa. I tak mijają dni, tygodnie, miesiące. Jung miał pacjenta, który w trakcie sesji terapeutycznych nieustannie powtarzał to samo. Kocham tę osobę, lecz jeszcze nie nadszedł właściwy czas. Pół roku później ten sam mężczyzna wrócił do Junga, ale tamta osoba już jej nie było. Jung powiedział mu wówczas: czas, w którym czekałeś na gotowość, zmusił życie do tego, by żyć nawet bez przygotowania. Właśnie to przeżywa teraz twój znajomy. Czekając na odpowiedni moment, przeszedłeś transformację, a ta przemiana wywróciła jego świat do góry nogami. A co zrobiłeś ty? W rzeczywistości nic szczególnego. Po prostu nie zatrzymałeś się. Kontynuowałeś życie, śmiałeś się, układałeś zamierzenia, spędzałeś czas z innymi ludźmi, prowadziłeś własne życie. I to stało się dla tamtej osoby największym szokiem. Ponieważ gdy ktoś czekający się zatrzymuje, życie oczekującego zostaje odwrócone od fundamentów.
Ta osoba była przekonana, że twój świat obraca się wokół niej, a pewnego dnia obudziła się z myślą: nie, twój świat krąży wokół własnej osi. A ona jest jedynie gwiazdą, być może satelitą, lecz nie centrum. To uświadomienie niszczy. Jung nazwał to śmiercią ego. Oznacza to upadek złudzeń dotyczących samego siebie. Iluzja bycia centrum zostaje zastąpiona prawdą o byciu jedynie fragmentem całości, a ta transformacja boli. Teraz ta osoba codziennie budzi się z tym cierpieniem i codziennie zadaje sobie identyczne pytanie. Kiedy ją straciłem? W którym momencie? Które słowo? Która cisza? Lecz nie rozumie czegoś kluczowego. Ciebie nie straciła. Po prostu przestałeś oczekiwać. A to znacznie silniejsza rzecz. Teraz przedstawię Ci anatomię procesu, przez który ta osoba obecnie przechodzi. Ponieważ gdy zrozumiesz ten mechanizm, zrozumiesz także szokujący krok, który wkrótce podejmie. Pierwszy etap to zaprzeczanie. Początkowo ta osoba ignorowała fakt twojej zmiany. Jest zajęty, mówiła. Tak bywa, gdy jest zmęczony, tłumaczyła. To przeminie, powtarzała. Ale nie przeminęło. Ponieważ twoja przemiana nie była tymczasowym stanem ducha, była trwałą ewolucją. Jung twierdził, że zaprzeczanie stanowi najprostszy mechanizm obronny podświadomości, gdyż konfrontacja z rzeczywistością oznacza akceptację zmiany, a zmiana zawsze budzi lęk. Szczególnie ta, której nie mogę kontrolować. Drugi etap to złość. Potem ta osoba odczuła gniew. Nie wobec ciebie, lecz wobec siebie. Dlaczego tak długo czekałem? Zadawała sobie pytanie. Dlaczego postępowałem tak nierozsądnie? Pytała. Ta złość w istocie była wyrazem bezsilności, ponieważ doszło do niej, kontrola już nie należy do niej. Ty kierujesz własnym życiem, a ona jest jedynie pasażerem. Może nawet już nie pasażerem. Trzeci etap to targowanie się. Następnie podświadomość zaczęła negocjować. Może powinienem jeszcze zaczekać, mówiła. Może okoliczności się poprawią, rozważała. Może nadejdzie idealny czas, wierzyła. Lecz idealnego momentu nie ma. Według obserwacji Junga, ci, którzy czekają na doskonałą chwilę, czekają bez końca. Ponieważ idealny moment to wyłącznie ten, w którym podejmujesz działanie. Czwarty etap to załamanie. I wreszcie mury runęły. Ta osoba pewnej nocy, może któregoś poranka, może w drodze do pracy, nagle stanęła i cała prawda spadła na nią w jednej chwili. Tracę ją. Być może już straciłem, a to moja wina.
Jednym z najczęstszych symptomów obserwowanych przez Junga u jego pacjentów było nagłe załamanie egzystencjalne. Ludzie, opisując moment, gdy kłamstwo, z którym żyli latami, nagle się zawaliło, zawsze mówili to samo. Jakby niebo i ziemia zamieniły się miejscami. Jakby wszystko nagle stało się klarowne. Właśnie w tej jasności znajduje się teraz ta osoba, a ta przejrzystość jest przerażająca. Ponieważ już nie może okłamywać siebie, już nie może wymyślać wymówek, już nie może odkładać. I dokładnie w tym punkcie rozpoczyna się piąty etap – przejście do działania. Teraz słuchaj uważnie, ponieważ ta część zmienia wszystko. Gdy człowiek naprawdę uświadamia sobie utratę czegoś wartościowego, ma dwie ścieżki. Albo przeżywa żałobę i idzie dalej, albo walczy. Myślisz, że ta osoba będzie walczyć? Napisz w komentarzach walka. Twoja osoba podjęła decyzję o walce, ale to niezwyczajna konfrontacja. To bitwa z samym sobą, z własnymi lękami, biernością, przyzwyczajeniami. I ta wojna przełoży się na zewnątrz jako szokujący ruch. Jakim może być ten krok? Możliwość pierwsza. Stanie przed tobą. Ale tym razem inaczej niż wcześniej. Tym razem bezbronnie. Tym razem szczerze. Tym razem bez maski. Powie ci, popełniłem błąd, bałem się, uciekłem. Lecz teraz rozumiem. Jesteś dla mnie najcenniejszą rzeczą i nie mogę pozwolić sobie na twoją utratę. Te słowa nie są proste, ponieważ ego nienawidzi takiego wyznania. Ego zawsze pragnie mieć rację. Zawsze chce wyglądać na silne. Lecz miłość przewyższa ego i ta osoba to teraz pojmuje. Możliwość druga. Wprowadzi radykalną zmianę w swoim życiu. Może porzuci pracę, może zmieni miasto, może podejmie krok odkładany od lat, ponieważ zrozumiała coś. Przekaz, który do niej wysłałeś, był wyraźny. Posuwam się naprzód. Ty też się rozwijaj albo zostań w tyle. A ona nie wybiera pozostania w tyle. Według spostrzeżeń Junga prawdziwa transformacja człowieka zaczyna się dopiero wtedy, gdy znajdzie się bez wyjścia. Ponieważ ludzie nie zmieniają się w komforcie, lecz w bólu. A ta osoba obecnie cierpi wystarczająco. Możliwość trzecia. Napiszę do ciebie list, wyślę wiadomość, przekażę prezent, ale to nie będzie zwykły gest.
To będzie ekspresja płynąca z głębi duszy. Być może wypowie rzeczy niewypowiadane latami. Może się rozpłacze, może z drżącymi rękami będzie trzymać telefon, ponieważ to ostatnia szansa i ona o tym wie. A co ty zrobisz? To właściwe pytanie, ponieważ bez względu na jej posunięcie, decyzja należy do ciebie. Nie jesteś już stroną oczekującą. Jesteś stroną wybierającą. I ta moc może przerażać, ponieważ z siłą przychodzi odpowiedzialność. Już nie możesz powiedzieć, co ona zrobi, tak postąpię. Teraz musisz zapytać, czego ja chcę. Jak zauważył Jung, wolność jest tym, czego ludzie boją się najbardziej, ponieważ wolność wymaga dokonywania wyborów, a wybór czasem oznacza rezygnację. Teraz dam Ci kilka punktów do przemyślenia, które pomogą Ci zrozumieć, jak zareagujesz na krok tej osoby. Zapytaj siebie, gdy ta osoba do Ciebie przyjdzie, jaka będzie Twoja pierwsza reakcja serca? Ponieważ pierwsza reakcja jest najbardziej autentyczna. Kolejne myśli, rozumowania, racjonalizacje to już późniejsze warstwy. Lecz pierwsza reakcja pokazuje prawdę Twojej duszy. Odczujesz radość czy niepokój, ulgę czy wyczerpanie. To uczucie da Ci prawdziwą odpowiedź. Kolejna kwestia. Jeśli dasz jej drugą szansę, czy będzie to wynikać z Twojej słabości czy dojrzałości? Różnica jest taka. Szanse dane ze słabości ponownie ranią. Szanse dane z dojrzałości uzdrawiają. Powrót do niej. Czy to ucieczka przed samotnością, czy naprawdę widzisz z nią przyszłość? Czy widzisz tę różnicę wyraźnie? Rozważ też to. Czy potrafisz wyobrazić sobie konkretną przyszłość z tą osobą? Naprawdę, szczerze, czy po prostu próbujesz teraz ratować sytuację? Ponieważ jeśli przyszłość jest niewyraźna, być może ta relacja już dobiegła końca. I chyba najważniejsze pytanie. Gdyby ta osoba teraz nie przyszła, czy nadal byś stał mocno? Ponieważ jeśli odpowiedź wywołuje wahanie, jeszcze nie jesteś gotowy. Musisz pracować bardziej nad sobą, nie nad nią. Na koniec. Czy oczekiwałeś tego kroku? Ponieważ jeśli tak, twoja podświadomość już zna odpowiedź. Ale jeśli nie, jak ta niespodzianka wpływa na twój odbiór? Odpowiedzi na te pytania rozjaśnią decyzję, którą podejmiesz. A podejmując ją, pamiętaj o tym. Nie ma czegoś takiego jak słuszna czy błędna decyzja. Jest tylko twoja decyzja. W późnych pismach Junga znajduje się następujące zdanie. Żałowanie jest dla rzeczy niewykonanych, nie dla wykonanych. Czyli bez względu na to, co zdecydujesz, jeśli decydujesz sercem, nie będziesz żałować.
Teraz zrozummy głębiej, dlaczego ta osoba podejmie szokujące działanie. Ludzki umysł odbiera stratę jako zagrożenie, a w obliczu zagrożenia wykazuje trzy reakcje: ucieczka, walka lub zastygnięcie. Ta osoba długo pozostawała w trybie ucieczki, następnie zastyga. Teraz wchodzi w tryb walki, a tryb walki jest dramatyczny, odważny, nieodwracalny. Według teorii archetypów Junga w każdym człowieku tkwi archetyp bohatera. Ten archetyp ujawnia się w krytycznych momentach. Walczy ze smokiem, ratuje księżniczkę, zdobywa królestwo. Lecz smok nie jest na zewnątrz, jest wewnątrz. Smokiem tej osoby są jej własne obawy. I teraz bohater się budzi, ponieważ to, co może zostać utracone, jest zbyt wartościowe. Teraz przekażę Ci myśli, które obecnie krążą w umyśle tej osoby, ponieważ znajomość tego pomoże Ci zrozumieć jej krok. Jak mogłem być tak ślepy? Jak mogłem nie dostrzec? Ona zawsze tam była, zawsze gotowa, zawsze otwarta. A ja, jak głupiec, próbując się chronić, straciłem najcenniejszą rzecz. Co teraz zrobię? Pójdę i przeproszę? Czy to wystarczy? Nie, nie wystarczy. Ponieważ przeprosiny to tylko słowa. Muszę jej pokazać. Muszę pokazać, że się zmieniłem. Muszę pokazać, że traktuję to poważnie. Ale co jeśli mnie nie wysłucha? Co jeśli jest już za późno? Co jeśli w jej sercu nie ma już dla mnie miejsca? Nie. Przestań myśleć. Poczuj. Co mówi twoje serce? Twoje serce mówi: walcz, nie poddawaj się. Idź, rozmawiaj, otwórz serce, pokaż prawdziwe oblicze i bez względu na rezultat przynajmniej spróbujesz. Właśnie ta wewnętrzna rozmowa toczy się obecnie w głowie tej osoby. Może nie dosłownie słowo w słowo, lecz istota jest taka. I wkrótce ten wewnętrzny dialog zostanie wyrażony na zewnątrz. Stanie się czynem, stanie się ruchem, stanie się szokującym krokiem. Teraz pokażę Ci, jak rozpoznać, kiedy nadejdzie ten moment. Pierwszy znak. Zachowanie tej osoby w mediach społecznościowych się zmieni. Albo całkowicie ucichnie, albo nagle zacznie intensywnie publikować. Obie sytuacje wskazują na wewnętrzne wrzenie. Drugi znak. Wspólni znajomi zaczną ci o niej coś wspominać. Pytała o ciebie, wspomniała o tobie. Ponieważ ta osoba nieświadomie będzie próbowała nawiązać kontakt przez wszystkich w twoim otoczeniu. Trzeci znak. Zacznie pojawiać się w twojej okolicy.
W miejscach, które odwiedzasz, na wydarzeniach, w których uczestniczysz, będzie wyglądać na przypadek, ale nie będzie. Ponieważ podświadomość będzie próbowała cię odnaleźć. Czwarty znak. Zacznie wysyłać ci pośrednie komunikaty. Udostępni piosenkę, zapisze cytat, opowie wspomnienie. To są sygnały. Jestem tutaj. Nadal mi zależy. Proszę, zauważ. To takie przekazy. Jeśli zauważyłeś te znaki, napisz w komentarzach „widziałem”. Piąty znak. Wprowadzi wielką zmianę w swoim życiu i będzie chciała, żebyś o tym wiedział, ponieważ chce ci pokazać. Zobacz, zmieniam się. Staram się być osobą, która może być z tobą. Gdy zaczniesz dostrzegać te sygnały, wiedz, że krok jest blisko i gdy ten moment nadejdzie, bądź przygotowany, ponieważ to będzie chwila, która zmieni życie was obojga. Teraz przekażę ci jedną z najcenniejszych nauk Junga, a ta nauka pokaże ci, jak powinieneś podejść do tej sytuacji. Według badań Junga prawdziwe spotkanie między dwoma ludźmi ma miejsce tylko wtedy, gdy oboje zdejmują maski. W przeciwnym razie spotykają się tylko dwie maski. Zatem gdy ta osoba do ciebie przyjdzie, musi przyjść bez maski. Z prawdziwą twarzą, prawdziwymi obawami, prawdziwymi pragnieniami. A ty również musisz powitać ją bez maski. W przeciwnym razie to spotkanie ponownie będzie powierzchowne. Czym jest bycie bez maski? Byciem bez maski jest powiedzenie, że wybaczyłem, gdy naprawdę nie wybaczyłeś. Byciem bez maski jest przyznanie, że jest problem, gdy mówisz, że nie ma problemu. Byciem bez maski jest możliwość powiedzenia się boję, gdy się boisz. Jestem zły, gdy jesteś zły. Ponieważ tylko szczerość tworzy prawdziwe połączenie. Kłamstwa zapewniają jedynie chwilową ulgę. Teraz opowiem Ci, co wydarzy się po kroku, który ta osoba podejmie, ponieważ krok to tylko początek. Prawdziwa praca przychodzi później. Jeśli powiesz jej tak, czyli dasz drugą szansę, pamiętaj, tym razem zasady muszą być inne, ponieważ jeśli wrócicie do starych reguł, stare problemy również powrócą. Według ustaleń Junga odbudowa relacji wymaga nowego fundamentu. Jeśli stary fundament zgniły, nie możesz na nim zbudować nowego domu. Najpierw musisz położyć nowe podstawy. Jak tworzy się nowy fundament? Po pierwsze, szczerość. Obie strony muszą jasno wyrazić, czego chcą, czego się obawiają, czego potrzebują. Po drugie, granice. Musisz określić, co akceptujesz, a czego nie, a ona musi szanować twoje granice.
Po trzecie, działanie. Słowa nie wystarczą. Zmiana musi być widoczna w zachowaniach. Ta osoba musi udowodnić siebie nie słowami, lecz czynami. Po czwarte, czas. Zaufanie nie buduje się w jeden dzień. Musicie być cierpliwi, ale cierpliwość nie oznacza biernego czekania. Oznacza aktywną, wspólną pracę. Po piąte, przebaczenie. Ale przebaczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza pamiętanie, lecz puszczanie bólu. Jeśli położycie te pięć kamieni na właściwym miejscu, możecie zbudować nową relację. Silniejszą, prawdziwszą, głębszą relację. Lecz jeśli powiesz jej nie, to także mocny wybór. Ponieważ czasem puszczenie najbardziej ukochanych osób jest oznaką miłości do siebie. W pracach Junga podkreślano, że puszczanie również jest sztuką. Nie puszczanie ze złością, lecz z miłością. Umiejętność powiedzenia „nie jesteś właściwą osobą dla mnie, ale to nie jest twoja wina”. Jeśli wybierzesz tę drogę, wiedz, że ta osoba zostanie zraniona. Może długo nie będzie mogła się pozbierać, lecz to nie twoja odpowiedzialność. Każdy jest odpowiedzialny za własne uzdrowienie i ty musisz iść własną ścieżką. Ponieważ życie się nie zatrzymuje i ty nie powinieneś się zatrzymywać. Teraz powiem ci ostatnią prawdę i to być może najważniejszą prawdę. Krok, który ta osoba podejmie, bez względu na wynik, nauczy ją czegoś. Próba przechowywania tego, co się kocha, jest najszybszą drogą do utraty, a ciebie także czegoś nauczy. Gdy kochasz siebie, inni również zaczynają cię kochać, ponieważ własna wartość działa magnetycznie. Ktoś, kto ceni siebie, przyciąga do swojej wartości także innych ludzi. Jung nazwał to synchronicznością. Gdy jesteśmy na właściwej częstotliwości, właściwi ludzie wchodzą w nasze życie. I być może ta osoba nie jest właściwą dla ciebie. Może ten krok przychodzi dla zamknięcia, nie dla nowego początku. Może musisz to zakończyć, aby otworzyć się na kogoś innego. Cokolwiek się stanie, ty wygrywasz. Ponieważ już nie jesteś osobą czekającą, jesteś osobą żyjącą. Teraz twój moment decyzji. Jeden z najważniejszych punktów zwrotnych w życiu. Gdy ta osoba przyjdzie, już wiesz, co poczujesz. W głębi serca odpowiedź jest gotowa. Musisz tylko mieć odwagę jej wysłuchać. Ponieważ nie potrzebujesz opinii innych, potrzebujesz tylko własnej wewnętrznej mądrości. A ta mądrość teraz do ciebie przemawia. Czy słyszysz? Może przywitasz ją z radością, może z gniewem, może ze spokojem, może z obojętnością.
Jakiekolwiek będzie uczucie, to twoja prawda. I tej prawdzie musisz pozostać wierny. Jung przez całe życie bronił jednej zasady. Jedyną osobą, która może ci powiedzieć o znaczeniu twojego życia, jesteś ty sam. I teraz jest twój czas. Czas decyzji, czas życia. Ta osoba wkrótce podejmie szokujący krok, lecz ty już jesteś gotowy, ponieważ już jesteś kimś innym. Jesteś silny. Jesteś osobą stojącą na własnych nogach. I ta siła zaprowadzi cię we właściwe miejsce, bez względu na to, co zrobisz. Jeśli wybrałeś swoją siłę, napisz w komentarzach: jestem gotowy.